Doktor Radziszewska, właścicielka gabinetów Dazzling Dentistry w Chicago i Arlington Heights, gości dziś w naszym studio. Witamy pani doktor.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Z pewnością znają Państwo kogoś, kto zgrzyta zębami. Zgrzytanie zębów jest niezwykle powszechne, ale nie należy go ignorować.
Czy insynuuje pani, że zgrzytanie zębów jest niebezpieczne?
Tak, zgrzytanie zębów, czyli bruksizm, doprowadza do starcia zębów i pękania szkliwa, a nawet do utraty zębów. Starcie szkliwa jest nieodwracalne, o czym często zapominamy. Po starciu szkliwa dochodzi do starcia kolejnej warstwy, zębiny, która jest w środku zęba pod szkliwem. Zębina z kolei jest o wiele bardziej miękka od szkliwa, dlatego przyspiesza dalsze ścieranie prawie dziesięciokrotnie. Większość pacjentów, którzy zauważają swoje starte zęby, to osoby po 50 roku życia. Starte zęby są bardziej podatne na zapalenie nerwu lub jego obumarcie. Wtedy na przykład zachodzi potrzeba leczenia kanałowego. Bruksizm również osłabia bardzo zęby. Są one krótsze, cieńsze i bardziej podatne na złamania i skruszenia. Jest to niesamowite, jak można samemu zniszczyć swoje własne zęby poprzez ich ścieranie. Obecnie w stomatologii wiemy, że utrata zębów nie wywodzi się tylko z problemów bakteryjnych, takich jak próchnica i parodontoza, ale również z problemów funkcjonalnych okluzji, czyli nadmiernego i nieprawidłowego nacisku zębów górnych o zęby dolne.
Czy pani pacjenci skarżą się na jakieś inne dolegliwości spowodowane właśnie zgrzytaniem zębów?
Jak najbardziej, panowie zwłaszcza, którzy starli swoje dolne przednie zęby, często nie mają żadnych innych objaw, jednak przychodzą narzekając na wygląd tych zębów. Te przednie starte zęby robią się płaskie, ostre i ciemne. Również pacjentom, którzy zgrzytają zębami, często towarzyszą inne objawy, takie jak bóle szczęki, bóle głowy lub migreny, kruszenie i łamanie zębów, również zmęczenie, senność oraz zaburzenia oddychania podczas snu.
No to są raczej poważne powikłania. Pani doktor, dlaczego ścieramy zęby?
To wspaniałe pytanie. Często zastanawiałam się, dlaczego nasz organizm pozwala na to, aby zniszczyć własną strukturę szkliwa, skoro szkliwo to najtwardsza tkanka w ludzkim organizmie. Niektóre osoby zgrzytają zębami np. podczas pracy, nauki lub stresujących sytuacjach. Oczywiście stres odgrywa pełną rolę, ale są też inne zdrowotne przyczyny. Na przykład zgrzytanie zębami wskazuje na zestaw zaburzeń snu i brak tlenu podczas snu, zarówno u dorosłych, jak i u dzieci.
Bezdech senny potrafi doprowadzić do ogromnego zniszczenia zębów. Również choroba okluzji, mocne wędzidełko na przykład pod językiem, czy napięte mięśnie twarzy potrafią spowodować nadmierne ścieranie zębów.
Uważam, że bardzo trafne jest stwierdzenie, że zgrzytanie zębów może oznaczać problemy z oddychaniem podczas snu.
Zgadzam się, zgrzytanie zębami często kojarzone jest ze schorzeniem określanym jako zespół oporu górnych oddechów, czyli sen przerywany częstymi pobudzeniami związanymi z wysiłkiem oddechowym. Jest to spowodowane wyższym ciśnieniem w drogach oddechowych, które wysyłają wiadomość o zadławieniu czy duszeniu się do mózgu.
Jak można to wyleczyć lub choćby temu zapobiec?
Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie problemu strukturalnego. To właśnie robimy podczas wykonywania tomografii komputerowej, która odczytywana jest poprzez radiologów. Taką usługę oferujemy w obydwu lokacjach Dazzling Dentistry w Chicago oraz w Arlington Heights. Mięśniowy problem zgrzytania zębami polega na wykorzystaniu mięśni żujących do utrzymania prawidłowej postawy szczęki i języka. Mięśnie jamy ustnej mają odpowiednie funkcje, które wspomagają oddychanie, czym właśnie zajmuje się nasza terapeutka miofunkcjonalna Anita. Terapia wspomaga oddychanie, przełykanie i żucie, jak również wspieranie wymowy.
Dobrze, pani doktor, to czas na podsumowanie z tego, co ja się nauczyłem po dzisiejszej pani audycji. Podsumowując te fascynujące informacje, które nam pani przekazała, no to terapia mięśni wspiera oddychanie i może zapobiec zgrzytaniu i ścieraniu zębów. Ścieranie zębów nie jest zdrowe i nie jest normalnym zjawiskiem ani u dzieci, ani u dorosłych. I aby dowiedzieć się więcej i wyleczyć dolegliwości, o których dzisiaj tutaj była mowa, należy udać się do gabinetów dr Małgorzaty Radziszewskiej.
Zapraszamy Państwa serdecznie do Dazzling Dentistry. Zawsze chętnie służymy pomocą w gabinecie w Arlington Heights. Telefon 847 704 7889, 847 704 7889 oraz w południowo-zachodniej części Chicago telefon 773 586 5040, 773 586 5040. Jeśli szukają Państwo miejsca, gdzie dentysta zadba nie tylko o Państwa zęby, ale również o Państwa zdrowie, nie zawiodą się Państwo, gdy odwiedzą nas i poddadzą się naszej fenomenalnej opiece. Do zobaczenia.